Witam wszystkich z tej strony Nitro. W pierwszym odcinku Kocham Gotować i dzisiaj pokażę wam, jak przyrządzić danie wysokobudżetowe, a będzie nim mianowicie, kurwa jego mać! Zupka chińska, tak, dokładnie zupka chińska, więc co jest nam potrzebne, żeby skonstruować to oto danie y, pożywne dla studentów, bo ich na nic innego nie stać, więc potrzebna nam jest kurwa zupka chińska, tak? Trzeba, trzeba ją rozpierdolić. Okej. Następne, potrzebny nam będzie talerz. Ok, wsypujemy zupkę. Tutaj taki proszek jest. Nie wciągać tego nosem. To trzeba tutaj dać do zupki. Ta zupka jest o smaku, możecie tu zauważyć, smoka chińskiego. To tu rzucamy, bierzemy wodę, tak, woda musi być ciepła. Wiem, że w akademikach macie z tym problem. Ok, zalewamy, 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 ok, odkładamy czajnik. Jak nie macie czajnika, to nie wiem, zapalniczką kurwa możecie talerz podgrzewać na przykład. Ok, dobra, trzeba to rozmierzać łyżką. Jak nie macie łyżki, no to, no to macie problem, nie możecie y, tutaj oddać się konsumpcji tej oto zupki. Ok. Ok, woda zalana, proszki, proszki wsypane. Ym, Okej, dobra, teraz trzeba mieć drugi talerz i zakryć naszą oto zupkę. Tak, żeby się, żeby makaron napęczniał, jak to się mówi. I musimy odczekać trzy, kurwa, trzy minuty. Okej, widzimy się za trzy minuty. Trzy minuty minęły, nasza zupka już, jak możecie zauważyć, jest pięk, pięknie, mm, jak pachnie, jak wymiociny. Mm, zaraz się pożygam. Okej. Więc co musimy teraz zrobić? Teraz musimy po prostu spróbować naszego dania.
O kurwa!